Nauka z komiksem to fantastyczny, e, fantastyczna seria zawierająca e, cykle w sobie, podserie. E, każda podseria, każdy podcykl porusza inny problem, zabiera nas w inny region nauki, ale też e, pokazuje, jak te różnorodne dziedziny są fantastycznie ze sobą połączone. E, okazuje się, że geo, e, astronomia może być połączona z genetyką, e, a genetyka z miastami przyszłości i tak dalej. No, te powiązania wzajemne są e, pięknie zarysowane. Do tego dostajemy tutaj bardzo dużą dawkę wiedzy, a wszystko w lekkiej formie, ponieważ mamy z jednej strony e, wciągającą akcję ze znanymi nam e, bohaterami z filmów animowanych, a z drugiej strony e, sporą dawkę, dostajemy sporą dawkę wiedzy w bardzo przejrzysty sposób. Ta wiedza jest e, naprawdę bardzo delikatnie dawkowana i e, taka lektura może się już sprawdzić w przypadku dzieciaków z nauczania początkowego i możemy właśnie tych, tych młodych czytelników wprowadzać w świat nauki, przybliżać im w prosty sposób za pomocą rozrywki, czegoś, co może ich zainteresować, bardzo dużo informacji o świecie. Polecam i do zobaczenia.